Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy mam okazję gościć na ekranach Państwa urządzeń. Spośród licznych samolotów produkcji włoskiej wykorzystywanych na dużą skalę, m.in. podczas II wojny światowej, warto wspomnieć o nieco zapomnianym samolocie szturmowym i lekkim bombowcu Breda Ba.65. Samoloty te wzbudziły całkiem duże zainteresowanie na rynku międzynarodowym. Trafiły m.in. do Iraku, Chile, ale najważniejszym frontem, na którym były wykorzystywane na większą skalę przed rozpoczęciem II wojny światowej, pozostawała Hiszpania. Podczas wojny domowej siły powietrzne Hiszpanii w większości opowiedziały się po stronie lojalistycznego, republikańskiego rządu. Wynikało to z jednej strony z faktu stosunkowo dużego nacisku na to, by przedstawiciele środowisk konserwatywnych podejmowali służbę w tradycyjnych formacjach, takich jak kawaleria czy piechota, a z drugiej strony już na długo przed wybuchem wojny w korpusie hiszpańskich oficerów lotnictwa było wielu zwolenników rządów republikańskich. Po wybuchu wojny domowej w Hiszpanii położenie sił generała Franco szybko stało się bardzo trudne. Wynikało to po części z faktu braku odpowiedniego zaplecza, po drugie z konieczności oparcia się na lotnictwie, które było szczególnie potrzebne chociażby do przerzucenia oddziałów powstańczych z Afryki Północnej do kontynentalnej Hiszpanii. Początkowe rezultaty wspomnianych działań nie były zbyt zachęcające i dopiero pojawienie się Niemców pozwoliło na zrealizowanie tych działań, mimo udzielonej stosunkowo wcześniej pomocy włoskiej. To w praktyce, gdyby nie Niemcy i samoloty transportowe Ju-52, to ta hiszpańska rebelia zakończyłaby się bardzo szybko. Jednakże oprócz Niemiec z pomocą przyszli też wspomniani przed chwilą Włosi. Jednym z najciekawszych samolotów wykorzystywanych przez włoskich, nazwijmy to ochotników walczących w Hiszpanii, pozostawała Breda Ba.65. W momencie wybuchu wojny domowej w Hiszpanii samoloty włoskie uchodziły za jedne z najlepszych w Europie. Opinii na ich temat nie popsuła nawet niezbyt udana kampania w Etiopii, gdzie generalnie rzecz ujmując włoska armia nie spisywała się najlepiej. Warto jednak dodać, że według standardów panujących w 1936 roku Breda Ba.65 była samolotem na wskroś nowoczesnym. Po pierwsze, był to całkowicie metalowy dolnopłat schowanym w locie podwoziem i całkiem niezłym uzbrojeniem strzeleckim, chociaż włoskie uzbrojenie lotnicze nie cieszyło się największą estymą w świecie lotniczym już wówczas.
Samolot mógł przenosić też dość pokaźny ładunek bomb. W teorii Włosi zazwyczaj tego nie praktykowali, miał też bronioną tylną półsferę przez tylnego strzelca, który właśnie, jak już wspomniałem przed chwilą, zazwyczaj nie wykonywał lotów. Warto podkreślić, że już na bardzo wczesnym etapie producent zdał sobie sprawę z faktu, że przy budowie tego samolotu popełniono kilka błędów i maszyna jest lekko przeciążona. No i przyczyniło się to do poszukiwania nowej jednostki napędowej, która miała poprawić i tak niezłe jak na tamte czasy osiągi samolotu. Ostatecznie do samolotów Breda Ba.65 zaczęto montować silniki A80, jednakże w Hiszpanii pojawiły się początkowo samoloty ze słabszymi silnikami K14. Z uwagi na fakt, że samoloty te osiągały wówczas bardzo przyzwoite prędkości maksymalne, początkowo dowództwo włoskie planowało wykorzystać je do prowadzenia operacji bojowych przeciwko hiszpańskim samolotom bombowym Tupolew SB-2 dostarczanym w tym czasie na dużą skalę ze Związku Radzieckiego siłom powietrznym Republiki. W momencie pojawienia się na froncie SB-2, nazywanych przez Hiszpanów katiuszkami, praktycznie samoloty te nie miały sobie równych i były w stanie skutecznie uniknąć niechcianych spotkań z większością samolotów myśliwskich używanych w tym czasie przez wojska niemieckie i włoskie. Sytuacja uległa zmianie dopiero po dostarczeniu do Hiszpanii pierwszych samolotów Messerschmitt Bf-109. Póki co jednak Włosi uznali, że najlepszym rozwiązaniem będzie skierowanie samolotów Ba.65 do prowadzenia operacji bojowych przeciwko republikańskim bombowcom, bo podstawowy włoski samolot myśliwski wykorzystywany w Hiszpanii, czyli Fiat CR-32, nie był w stanie dogonić radzieckiego bombowca. Pierwsze cztery samoloty Ba.65 zostały dostarczone na Majorkę 28 grudnia 1936 roku, a po kilku dniach, około 8 stycznia 1937 roku, z Włoch sprowadzono kolejnych 8 samolotów tego typu. W nowych warunkach sformowana została 65. eskadra wyposażona w Ba.65. Jednostkę skierowano do rejonu Sewilli, a na stanie eskadry znajdowało się początkowo 13 samolotów, które spisywały się całkiem nieźle w powietrzu, mimo iż nie udało im się początkowo doprowadzić do zestrzelenia żadnego republikańskiego bombowca. A dlaczego? No tutaj odpowiedź jest dość prosta. Otóż jednostka po dotarciu do Hiszpanii przez kilka następnych tygodni oczekiwała na skierowanie do działań bojowych. Po drodze utraciła wprawdzie jeden samolot, który był pilotowany przez Enrico Morettiego, który miał zostać utracony według materiałów, do których dotarłem, na skutek usterki. Nie jest to jednak do końca pewne źródło, to z którego korzystałem. Natomiast te samoloty znajdowały się bardzo daleko od frontu i były wykorzystywane do działań treningowych, szkoleniowych.
Natomiast pierwsze działania bojowe z wykorzystaniem nowych samolotów Ba.65 nastąpiły dopiero pod koniec sierpnia 1937 roku, gdy za sterami jednego z tych samolotów z krzyżem świętego Andrzeja na kadłubie zasiadł sierżant Giuseppe Dell'Acqua. Eskadra Ba.65 stacjonowała w tym czasie na lotnisku w Soria i zgodnie z pierwotnymi deklaracjami włoskiego dowództwa miała odpowiadać za przechwytywanie nieprzyjacielskich samolotów bombowych. Tak było i tym razem. Gdy w powietrzu dostrzeżono kilka republikańskich SB-2, Dell'Acqua zbliżył się do nieprzyjacielskiej formacji, która po zrzuceniu bomb nieśpiesznie ponownie formowała szyk bojowy. No i Dell'Acqua po oddaniu kilku celnych serii zapalił bombowiec SB-2, który spadł na tereny kontrolowane przez nacjonalistów. Później wyszło na jaw, że załogę radzieckiego bombowca stanowili Hiszpanie, co mogło być niejakim zaskoczeniem, ponieważ Włosi liczyli, że wezmą do niewoli lotników ze Związku Radzieckiego. Warto podkreślić, że było to jedyne zwycięstwo powietrzne zapisane na konto 65. Eskadry walczącej w Hiszpanii na samolotach Breda Ba.65. W kolejnych tygodniach konieczne okazało się przebazowanie eskadry na nowe miejsce postoju. Jednym z nich było lotnisko Tudela. Podczas operowania ze wspomnianego lotniska eskadra miała brać udział w działaniach bojowych w ramach trwającej w tym czasie bitwy o Teruel. Jednakże podstawowym przeznaczeniem eskadry nadal nie było zwalczanie celów naziemnych, co może budzić spore zaskoczenie, biorąc pod uwagę, że była to jednostka wyposażona w samoloty szturmowe. Początkowo Bredy Ba.65, o czym już wspominałem, były wykorzystywane w roli myśliwca przeznaczonego do polowania na nieprzyjacielskie samoloty bombowe, no ale w tej roli samoloty te spisywały się niezbyt dobrze, zaczęto więc wyznaczać je do wykonywania lotów patrolowych w rejonie przyfrontowym. Warto dodać, że po przebazowaniu eskadry do Tudela nastąpiła zmiana dowódcy jednostki. Miejsce kapitana Desiderio zajął kapitan Fanali, który w końcu uzyskał zgodę na prowadzenie operacji szturmowych z wykorzystaniem samolotów Ba.65. Rzucenie tych maszyn do prowadzenia operacji szturmowych w blisko linii frontu, a także na samej linii frontu okazało się całkiem niezłym pomysłem. Włosi zaczęli odnosić duże sukcesy w działaniach przeciwko siłom republikańskim. W lutym 1938 roku samoloty Ba.65 wykonały co najmniej 70 lotów szturmowych. W następnym miesiącu aktywność włoskiej jednostki latającej na maszynach tego typu wzrosła do 80 wylotów.
Jednocześnie do eskadry dotarły 4 nowe samoloty, które miały stanowić uzupełnienie dla istniejącej floty tych maszyn. Niestety zaczęły się także straty. Drugim włoskim pilotem, który poległ w boju podczas latania na samolocie Ba.65, był sierżant Umberto Coppini, który został zestrzelony przez nieprzyjacielską obronę przeciwlotniczą w rejonie Tudela. Tymczasem intensywność działań prowadzonych przez włoskie samoloty zaczynała nieco spadać. W lipcu 1938 roku doszło do kolejnej zmiany dowódcy 65. Eskadry, którą teraz objął kapitan Miotto. Jednocześnie eskadra została przesunięta na nowe miejsce postoju, którym było lotnisko Pic Moreno, skąd włoskie maszyny miały uczestniczyć w odpieraniu ofensywy wojsk republikańskich nad rzeką Ebro. Ofensywa republikanów okazała się wielką klęską. Warto jednak odnotować, że podczas walk nad Ebro włoska 65. Eskadra utraciła tylko jeden samolot pilotowany przez porucznika Piccolomini, który rozbił się podczas awaryjnego lądowania, do którego doszło na skutek silnego ognia republikańskiej obrony przeciwlotniczej, której udało się uszkodzić jego Bredę. Pilot jednak ocalał. Dotychczasowe wnioski, które można było wysnuć z eksploatacji samolotów Ba.65 pod niebem Hiszpanii, były jak najbardziej pozytywne. Ktoś we Włoszech uznał jednak, że warto rozważyć zastosowanie samolotów z silniejszymi, z mocniejszymi silnikami. Samoloty wyposażone w mocniejsze jednostki napędowe zostały skierowane do Hiszpanii na przełomie sierpnia i września, gdy dostarczono tam 6 nowych samolotów z silnikami A80. Samoloty, by nie rzucać się przesadnie w oczy, otrzymały oznaczenia, które były wcześniej wykorzystywane na samolotach, które zostały utracone w trakcie walk. Było to celowe zagranie ze strony Włochów, którym z jednej strony zależało na tym, by republikanom nie udało się wykazać rosnącego zaangażowania państw osi w konflikt hiszpański po stronie generała Franco, a z drugiej strony zależało im też trochę na zamaskowaniu swojej obecności na taką dużą skalę. Z nowymi samolotami 65. Eskadra została skierowana do prowadzenia operacji bojowych z lotniska w Logrono, Olmedo, Madrycie i San Jurgo. Natomiast do ważniejszych akcji bojowych należały walki w rejonie Barcelony, gdzie ponownie doszło do zestrzelenia jednego z samolotów tego typu i tym razem była to maszyna pilotowana przez podporucznika Caponettiego, który próbował awaryjnie lądować w przygodnym terenie. Szczęśliwie przeżył, ale miał sporego pecha, bo przez kilka godzin musiał czekać na ratunek po tym, jak jego samolot kapotował. Natomiast na początku 1939 roku Włosi prawie przestali wykonywać operacje bojowe. Łącznie do Hiszpanii zostało dostarczonych co najmniej 23 sztuki samolotów Ba.65 w dwóch odmianach. Pierwsza z silnikiem K-14 była znacznie liczniejsza. W sumie nad Hiszpanią latało co najmniej 17 samolotów z tą jednostką napędową, podczas gdy mocniejsze samoloty z silnikami A-80 występowały tylko w zawrotnej liczbie 6 maszyn. W sumie podczas działań bojowych na terenie Hiszpanii zniszczeniu uległy 3 samoloty, które padły ofiarą de facto republikańskiej obrony przeciwlotniczej, natomiast znacznie więcej samolotów ucierpiało na skutek różnych usterek wynikających albo z braku odpowiedniej obsługi technicznej, albo z braku odpowiednich części zamiennych, albo z różnych wad fabrycznych. Warto dodać, że w Hiszpanii samoloty wykorzystywane przez Włochów były przystosowane do prowadzenia bombardowania z lotu nurkowego, w którym mogły zrzucać dwie bomby o masie 100 kg każda, które były umieszczone na podskrzydłowych wyrzutnikach. Oprócz nich samolot przenosił też 168 bomb lotniczych o masie 2 kg każda, które umieszczano w komorze bombowej. Nadawały się one bardzo dobrze do nękania i zwalczania nieprzyjacielskiej piechoty. Warto także podkreślić, iż pomimo że samoloty Ba.65 posiadały tylne stanowisko strzeleckie, to przeważnie latał na nich tylko pilot, co z jednej strony miało poprawić i tak niezłe osiągi, a z drugiej strony wynikało z niezbyt dużej aktywności republikańskiego lotnictwa myśliwskiego, które było od początku wojny zaangażowane głównie w zwalczanie wypraw bombowych walczących po stronie powstańców, które pojawiały się w rejonie Madrytu, który był jednym z najważniejszych punktów obrony sił republikańskich. Zresztą obrona Madrytu, m.in. w listopadzie 1936 roku, przeszła do historii wojny domowej. W sumie podczas walk toczonych na niebie słonecznej Hiszpanii Ba.65 miały wykonać łącznie 1921 lotów bojowych, których znaczna część była po prostu patrolami nad własnymi liniami bądź nad linią frontu. Warto także dodać, że ostatnim utraconym samolotem przez Włochów był Ba.65 z numerem 1631, który został zniszczony na skutek błędu pilotażowego popełnionego przez włoskiego pilota w dniu 1 kwietnia 1939 roku, gdy doszło do zakończenia hiszpańskiej wojny domowej. W sumie po odesłaniu Włochów z Hiszpanii na miejscu pozostawiono 10 sprawnych samolotów Ba.65, które zostały przejęte przez lotnictwo hiszpańskie. Hiszpanie korzystali w tym czasie z 6 samolotów z silnikami A-80 oraz 4 maszyn z silnikami K-14.
Samoloty z silnikami K-14 w opinii Hiszpanów uchodziły za bardziej awaryjne i zaczęły być szybko spisywane ze stanu hiszpańskiego lotnictwa, które zgłosiło utratę pierwszego samolotu pozostawionego przez Włochów już 17 sierpnia 1939 roku. Następna Breda Ba.65 została spisana ze stanu hiszpańskich jednostek lotniczych 15 sierpnia 1941 roku. Natomiast kres służby tych niezwykle przyjemnych i całkiem sprawnych włoskich dolnopłatów schowanym podwoziem nastąpił w 1942 roku. Już wówczas wszystkie samoloty były skierowane do Hiszpańskiej Akademii Sił Powietrznych, gdzie wykorzystywano je do celów szkoleniowych. Po 1942 roku samoloty tego typu skasowano jako nieperspektywiczne, no i generalnie rzecz biorąc Hiszpanie nie byli też w stanie zapewnić im odpowiedniego zapasu części zamiennych. Pojawiały się też informacje o dużych stratach ponoszonych przez włoskie lotnictwo na froncie afrykańskim i Hiszpanie pod wpływem tych informacji generalnie przymierzali się do zastąpienia starych samolotów, które pamiętały jeszcze czasy wojny domowej, maszynami produkcji niemieckiej, które w tym czasie uchodziły za najlepsze na kontynencie. Nie licząc oczywiście samolotów angielskich. Jednakże na dostawy tych ostatnich Hiszpanie nie bardzo mieli co liczyć, biorąc pod uwagę ich nastawienie względem Wielkiej Brytanii, która mniej lub bardziej oficjalnie podczas wojny domowej pozwalała swoim obywatelom podejmować służbę w brygadach międzynarodowych. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, na przykład za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą pelerynę. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już niebawem. Mam też nadzieję, że ten materiał nie został uznany przez YouTube'a za nieodpowiedni do zarabiania, ponieważ jest to dosyć częsta praktyka, jeśli chodzi o materiały poświęcone wojnie domowej w Hiszpanii. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Tymczasem trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.